Sakrament pojednania.
Bonjour, chers amis. Avec moi en studio, Vassula Ryden.
Witam Was, drodzy przyjaciele.
Vassula Ryden, euh, une femme, euh, épouse, mère de deux enfants, qui visite le Canada en ces temps-ci, euh, invitée pour venir nous, nous apporter un message que le Seigneur lui aurait donné.
W studiu jest ze mną Vassula Ryden. Vassula to kobieta, żona i matka dwóch synów, która przyjechała do Kanady, bo zaprosiliśmy ją, aby opowiadała o orędziu, jakie otrzymała od Pana.
Oui, un message que le Seigneur a donné à Vassula euh, pour qu'elle puisse le partager avec les gens partout où elle peut aller.
Tak, o przesłaniu, jakie Pan dał Vassuli, aby mogła się nim podzielić z ludźmi wszędzie, gdzie jedzie.
Euh, son, ces messages qui s'appelle La vraie vie en Dieu, en anglais, The True Life in God, a déjà été traduit dans un, dans un grand nombre, plusieurs langues.
Orędzia te zatytułowane Prawdziwe Życie w Bogu zostały już przetłumaczone na bardzo wiele języków.
Euh, elle, elle communique ce message à, à tous ceux qui veulent l'entendre. Elle, elle ne l'impose à personne, mais tous ceux qui veulent l'entendre, elle le leur communique.
Ona dzieli się tymi orędziami ze wszystkimi, którzy chcą słuchać.
J'aimerais avec elle aujourd'hui tout simplement voir quelques-uns des textes euh, que le Seigneur lui a inspirés afin de, de mieux les comprendre.
Nikomu ich nie narzuca, lecz daje je wszystkim, którzy chcą słuchać. Chciałbym dziś przyjrzeć się z nią kilku tekstom, jakimi natchnął ją Pan, abyśmy je lepiej zrozumieli.
Bonjour Vassula.
Dzień dobry, Vassulo.
Euh, si on se situe dans, dans le supplément numéro, dans, excuse-moi, dans le volume numéro quatre,
Dzień dobry.
Jeśli weźmiemy do ręki czwarty tom, na stronie sto dwudziestej piątej Pan powiedział: przewrotność waszej ery nie będzie trwała na zawsze.
euh, le Seigneur, à la page quatre-vingt-sept, la noirceur de votre ère ne durera pas toujours.
Strona sto dwudziesta piąta.
Page quatre-vingt-sept dans le volume quatre.
sto dwudziesta piąta w czwartym tomie.
Euh, vos péchés seront bientôt expiés et la bête sera paralysée ainsi que son clan.
Wkrótce dokona się ekspiacja za wasze grzechy, a bestia oraz jej stronnictwo zostaną sparaliżowane.
Ils ramperont dans la poussière parce qu'une lumière apparaîtra bientôt à l'horizon.
Będą się czołgać w prochu, ponieważ na horyzoncie ukaże się światłość. To będzie wielki znak.
Ce sera le grand signe. Mais au début, la, la noirceur de votre ère ne durera pas toujours.
Na początku są słowa: przewrotność waszej ery nie będzie trwała na zawsze.
Vos péchés seront bientôt expiés.
Wkrótce dokona się ekspiacja za wasze grzechy.
Pourquoi le Seigneur dira-t-il ça?
Dlaczego Pan to powiedział?
Les, vos péchés seront bientôt expiés.
Wkrótce dokona się ekspiacja za wasze grzechy.
De quelle façon?
W jaki sposób?
Expier, c'est que après la, la purification, il y aura le deuxième euh, euh, avènement, on dit, avènement.
Ekspiacja to znaczy, że po oczyszczeniu będzie powtórne przyjście Pana.
Le retour du Seigneur.
Tak mówi się po francusku.
Le retour du Seigneur, où il nous a promis une ère de paix et
Powrót Pana.
Powrót Pana.
d'amour.
I On obiecał nam erę pokoju i miłości.
Et je pense que c'est là où ce serait terminé.
I ja sądzę, że wtedy to się zakończy.
On ne vivra plus dans, dans l'obscurité comme on vit maintenant.
Nie będziemy już żyć w ciemności, w jakiej żyjemy obecnie.
Alors, la bête sera paralysée, ainsi que son clan, ils ramperont dans la poussière.
A więc bestia zostanie sparaliżowana, jej stronnictwo będzie się czołgać w prochu.
C'est la défaite de Satan et de, de, tous, de tous ses
To będzie klęska szatana
Tak, szatana.
suppôts. C'est donc une ère merveilleuse pour l'humanité tout entière.
i jego stronników. To więc wspaniała epoka dla całej ludzkości.
L'humanité va être radicalement différente de ce qu'elle est maintenant.
Tak.
On parle donc d'une civilisation d'amour, d'une civilisation où la haine et la guerre évanouissent en grande partie, sinon totalement.
Ludzkość będzie się zasadniczo różnić od obecnej. Zapowiada się cywilizację miłości, cywilizację, w której w dużej mierze albo w ogóle nie będzie nienawiści i wojny,
Tak, to będzie nowa ziemia i nowe niebiosa z Apokalipsy, rozdział dwudziesty pierwszy.
C'est la nouvelle terre et les nouveaux cieux de, de l'Apocalypse vingt et un, si tu veux.
To powiedział ci Pan?
Et c'est ça que le Seigneur te dit d'annoncer.
Il avait dit, il avait prédit, et puis maintenant on est tout proche.
On to powiedział i teraz to jest bardzo blisko nas.
Maintenant, à la page cent, par ailleurs, euh, Jésus te, te dit, Satan est très puissant et sa fureur implacable poursuit tous les prémices du Seigneur, ceux qui portent témoignage pour, pour Jésus.
A teraz na stronie sto czterdziestej czwartej Maryja mówi ci: szatan jest bardzo mocny i z nieugiętą wściekłością ściga pierwociny Pana, tych, którzy niosą świadectwo Jezusa.
Il ne nie pas la, la puissance de, de Lucifer dans le monde actuellement.
Ona nie zaprzecza ogromnej mocy Lucyfera w obecnym świecie.
Oui, parce que maintenant Satan est déchaîné.
Nie, ponieważ obecnie szatan jest uwolniony.
Il, il sait que, c'est donc il c'est sa fin presque, et c'est, il, c'est le temps qu'il va se, être défait, défait, défait on dit.
On wie, że zbliża się jego koniec, wie, że to czas, w którym będzie pokonany. Pokonany, tak mówi się po francusku.
Défait, oui, c'est ça.
Tak, pokonany.
Oui, défait. Alors il est déchaîné, il veut amener autant d'hommes possible avec.
Więc zrywa się, aby możliwie jak najwięcej dusz zabrać ze sobą.
On sait que ce qui meut Lucifer, c'est la haine.
Wiemy, że Lucyferem kieruje nienawiść
Et il veut que les hommes saillissent.
Tak.
Donc, souvent, c'est lui qui provoque guerre, qui provoque trahison, qui provoque
i on chce, aby ludzie się nienawidzili, a więc często prowokuje wojny, zdrady.
Tak.
famine, qui provoque euh, toutes sortes de, de choses qui vont faire mal à l'homme pour l'amener au désespoir, pour que finalement, il perde son âme.
On prowokuje głód, on wywołuje wielkie nieszczęścia dla ludzi, aby doprowadzić ich do rozpaczy i wreszcie zgubić ich duszę. Maryja zaraz potem mówi: bez waszych żarliwych modlitw o pokój ziemia odczuje z pewnością wylanie wymiocin szatana starającego się zdmuchnąć tę odrobinę światła, która w was pozostaje.
Jésus, immédiatement après ça, il dit, sans vos ferventes prières pour la paix, la terre sentira assurément se déverser les vomissures de Satan visant à souffler le peu de lumière qui reste en vous. Donc dire que si un grand nombre de gens se mettent à prier, jeûner, l'attaque actuelle du malin qui va en grandissant peut être amoindrie.
Trzeba więc powiedzieć, że wielka liczba ludzi zaczyna się modlić, pościć. Aktualny atak szatana, który się powiększa, może zostać zmniejszony. Czy o tym mówi ci Jezus?
Est-ce que c'est ça que Jésus t'enseigne?
Tak. To dlatego Jezus ukazuje się tak mocno w naszych czasach i nasza matka również, aby nas ostrzec.
Oui, mais c'est pour ça que Jésus euh, se manifeste si fortement, si tu veux, de nos jours, et notre mère aussi, pour nous avertir.
I nie należy brać tych ostrzeżeń jako gróźb.
Et il ne faut pas prendre ces avertissements euh, comme des menaces d'abord.
To są ostrzeżenia. On chce nas obudzić, chce, abyśmy się nawrócili.
C'est l'avertissement. Il veut nous réveiller, il, il veut qu'on se, qu'on, qu'on se repentit.
I jeśli Bóg mówi tak głośno, tak mocno się ujawnia dziś, robi tak dlatego, że sytuacja jest poważna.
Donc, euh, il, si Dieu parle si fort aujourd'hui, on peut dire se manifeste si fort, c'est parce que les choses sont graves.
Jest wiele spraw poważnych, jest wiele dusz, które się potępiają.
Il y a des choses qui sont très graves et il y a beaucoup de d'âmes qui se perdent.
A więc Bóg przychodzi nam na ratunek.
Et alors Dieu vient à notre secours.
On jest jak ojciec, który widzi, że jego syn zbliża się do przepaści.
C'est comme un, un père qui voit son fils aller vers le précipice.
Czy pozostanie tak stojąc i mówiąc sobie, no trudno, ja już mu wszystko powiedziałem, powiedziałem mu, że to niebezpieczne tam chodzić, powiedziałem to tysiąc razy, czy, czy potrzeba, abym powiedział to jeszcze raz?
Est-ce qu'il va rester comme ça et puis le regarder puis dire, bon, tant pis, moi, je lui ai tout dit, je lui ai dit que c'est, c'est dangereux d'aller là-bas, je lui ai dit mille fois, est-ce que j'ai besoin de le lui redire puisqu'il va là-bas, je lui ai dit, tant pis pour lui.
Niech idzie, ja go uprzedzałem, tym gorzej dla niego.
Dieu n'est pas comme nous.
Bóg nie jest taki jak ludzie.
S'il y a des hommes qui, qui vont se, se taire comme ça, il
Il n'y a pas un père qui ferait ça. Il n'y a pas un père qui laisserait.
Wśród nas nie ma ojca, który by tak postąpił.
n'y a même pas un père qui va faire ça. Qu'est-ce qu'il va faire?
Il va sauter et il va courir et hurler et dire, mais viens ici où tu vas.
A więc co on robi? Natychmiast wstanie, biegnie i będzie błagać, ależ chodź tutaj, dokąd ty idziesz?
Et c'est la même chose.
Tak postąpi.
Dieu se manifeste vraiment très, très fortement pour nous rattraper avant notre chute.
Bóg ujawnia się naprawdę bardzo mocno, aby pochwycić nas przed naszym upadkiem.
To tak tłumaczysz sobie obecne Boże
C'est comme ça que, que tu vois Dieu intervenir actuellement.
Oui, je vois
interwencje?
C'est comme un papa qui court pour sauver son enfant qui est
exactement
Tak, dokładnie tak to
à,
son enfant.
widzę.
qui va se casser la figure, qui va se, se,
On jest jak tatuś, który
Oui,
se jeter en bas d'un
biegnie, aby ocalić swoje dziecko, które może się potłuc, które może wpaść w przepaść.
malgré qu'il lui avait dit que si tu vas dans ce chemin-là, tu vas trouver la chute là, tu vas tomber dans le précipice. Ne va pas, mais l'enfant, il est désobéi et il y va.
Tak, mimo że mówił, jeśli pójdziesz tą drogą, przewrócisz się, wpadniesz w przepaść, nie chodź tamtędy, a dziecko nie jest mu posłuszne i idzie tam.
Mais le père ne va pas le laisser, il ne va pas dire, bon, puisqu'il a désobéi, tant pis pour lui. Il va courir après, il va faire de son mieux, il va envoyer, s'il y a, s'il y a quelqu'un, un ami à côté de lui, il va l'envoyer qui va courir plus vite que lui.
Ale ojciec go nie zostawi, nie powie, cóż, nie był posłuszny, to jego rzecz. Lecz pobiegnie za nim i zrobi co tylko możliwe.
Il va faire de son mieux pour sauver son enfant.
Poszuka kogoś, kto pobiegnie może szybciej i dogoni je.
Et si quelqu'un t'avait,
Alors, on ne peut pas dire, oh, on ne va pas écouter Dieu qui parle parce que nous, on, ça suffit ce qu'il nous a dit.
Zrobi wszystko, co możliwe, aby ocalić swoje dziecko. Więc nie można mówić, och, nie będziemy słuchać Boga, który przemawia, bo wystarczy nam to, co już nam powiedział.
Mais je regrette. Quand Dieu parle, même s'il dit un mot, il faut se prosterner par
Przykro mi, ale kiedy Bóg wypowiada choćby jedno słowo, trzeba upaść na twarz.
euh, si quelqu'un t'avait dit ce que tu me dis il y a quinze ans,
Gdyby ktoś powiedział ci to, co ty mi powiedziałaś jakieś piętnaście lat temu, gdyby ktoś powiedział te słowa, które ty sama właśnie wypowiedziałaś, jak zrozumiałabyś, że idziesz w kierunku
supposons que tu, tu aurais entendu d'un autre les paroles qui viennent de sortir de ta bouche, comment tu aurais compris que tu te diriges vers un précipice?
Peut-être que j'aurais pas compris.
przepaści?
J'étais vraiment <laughs>
Być może nie
<laughs> C'était vraiment loin,
loin.
zrozumiałabym tego, byłam naprawdę...
hein?
Je crois pas.
Ça a pris vraiment le Seigneur pour te réveiller.
Nie sądzę, abym zrozumiała.
To zajęło Bogu czas,
Mais oui.
Parce que tu étais loin.
aby cię obudzić.
Je ne sais pas. Euh, peut- il y avait, il y avait peut-être des signes du Seigneur entre
Tak.
Ponieważ byłaś daleko,
les deux, euh, à travers des gens, des prêtres, je ne sais pas.
Nie wiem, były pewnie znaki Boga w tym czasie poprzez ludzi, kapłanów, nie wiem, ale nic mnie nie poruszyło.
Mais rien ne me secouait, hein. Il fallait que lui-même vienne <laughs> se manifester lui-même.
Trzeba było, aby On sam przyszedł się ukazać.
Les gens qui sont à l'écoute, qui n'ont pas vécu ton expérience, qu'est-ce qui va mal dans le monde actuellement?
osoby, które słuchają, a które nie przeżyły twego doświadczenia,
Dans...
Tak?
À quoi que tu attirer leur attention pour leur faire voir qu'on se dirige comme société à un précipice?
co powiesz im o złu w świecie? Na co chciałabyś zwrócić ich uwagę, aby oni zobaczyli, że jako społeczeństwo zbliżamy się do przepaści?
On, on est sur le bord de, de, de l'anéantissement comme race,
Jesteśmy na skraju samounicestwienia jako ludzie.
Mais c'est l'apostasie qui était prédite, si tu veux. On est dans l'apostasie, c'est la perte de foi, c'est toutes les choses, c'est lié, si tu veux, c'est une chaîne.
Tak, to odstępstwo, jakie było przepowiedziane. Jesteśmy w czasie odstępstwa. To utrata wiary, wszystkie rzeczy, które są połączone jak łańcuchem.
Les écoles, ils n'enseignent plus euh, le catéchisme comme avant, c'est pas obligatoire.
Na przykład w szkołach nie naucza się już katechizmu jak wcześniej, to nie jest już obowiązkowe.
Et tu vois, une chose après l'autre est éteinte.
I tak kolejno gasi się jedną rzecz po drugiej.
Bien sûr, par le démon, parce que c'est le démon qui suggère aux hommes de faire ci et ça, des tentations.
Oczywiście dzięki szatanowi, ponieważ to demon sugeruje ludziom, że mają zrobić to i tamto, kusi. I oni wpadają w pokusy.
Ils tombent dans la tentation et une chose après l'autre est enlevée jusqu'au point qu'on est, il a dit Jésus, on est atrophié.
I tak usuwa się jedną rzecz po drugiej, aż do tego stopnia, że, jak powiedział Jezus, obumieramy, aż do tego stopnia.
À ce point-là, atrophié, et on ne sait plus ce qu'on fait.
Obumieramy i już nie wiemy, co robić.
Jesteśmy bez życia i bez możliwości przywrócenia sobie życia, bez siły, bez mocy.
sans vie et sans capacité de, de se la donner. Impotent, impuissant.
Important, voilà.
Tak.
Ale Pan mówi na następnej stronie sto czterdziestej szóstej.
Mais le Seigneur dit ceci dans le même texte que je qu'on cite, mettons dans la page cent un, c'est le Deuxième paragraphe, il dit, le prince de ce monde possède un grand pouvoir, et ce pouvoir lui a été donné pour que s'accomplissent les Écritures.
Książę tego świata posiada wielką moc, a ta moc zostanie mu dana, aby wypełniły się pisma. Mówię ci to, abyś zrozumiała.
Je t'ai dit cela afin que tu comprennes. Qu'est-ce que tu as compris?
I jak to zrozumiałaś?
J'ai compris que c'était dit dans la Bible, là, que c'était dit dans la Bible, dans l'Apocalypse et des autres parties, de cette, euh, cette puissance de Satan qu'il aurait, qu'il serait, il, je crois que c'est dans l'Apocalypse qui disent que Dieu lui permettra cette, ce pouvoir pour un certain temps.
Zrozumiałam, że to jest napisane w Biblii, że to było napisane już w Biblii, w Apokalipsie i w innych miejscach o tej mocy szatana, jaką będzie miał. Myślę, że to w Apokalipsie mówi się, że Bóg pozwoli mu na używanie mocy przez pewien czas. To w Apokalipsie trzynaście, jak sądzę.
C'est l'Apocalypse treize, je crois.
Tak mi się wydaje. I tam było to przepowiedziane i aktualnie się to dzieje.
Je crois. Et là, c'était prédit, donc ça se passe maintenant.
Mm-hmm. Parce que finalement, qu'est-ce que Dieu veut?
Ponieważ ostatecznie czego Bóg pragnie?
Dieu veut que tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu.
List do Rzymian osiem dwadzieścia osiem mówi: Wiemy też, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra.
On a ça en Romains huit, vingt-huit. Alors, peu importe ce qui peut arriver, Dieu est tellement puissant qu'il peut tourner n'importe quoi à sa gloire.
Niezależnie od tego, co może się wydarzyć, Bóg jest tak mocny, że może wszystko obrócić na swoją chwałę.
Et il a laissé l'homme faire à son goût, conduit et puis mené par le bout du nez par, par Satan.
Tak.
Pozostawił człowieka, aby robił, co mu się podoba, nawet przeciw niemu pod wpływem szatana.
Mais le Seigneur va tout faire concourir ça à sa gloire. Il va révéler sa puissance et sa grandeur en intervenant à la face de la terre pour amener les choses à ce qu'elles devraient être et encore mieux.
Lecz Pan uczyni wszystko dla swojej chwały, ukaże swoją moc, swoją wielkość, działając na ziemi, aby doprowadzić wszystko na swoje miejsce i nawet więcej, chce odjąć klątwę.
Il veut même les ramener pour lever l'anathème.
Widziałem to gdzieś.
J'ai vu ça quelque part, que Jésus te disait, je vais lever l'anathème.
Jezus powiedział ci, odejmę klątwę.
L'anathème. C'était, c'était l'anathème, la chute de Adam et Ève.
Klątwa. To było w chwili upadku Adama i Ewy, a teraz jesteśmy prawie, prawie że w czasie, w którym On zdejmie klątwę.
Alors c'était la chute et puis on est presque au temps qu'il va enlever l'anathème.
Zresztą wydaje mi się, że to jest przepowiedziane w Apokalipsie w rozdziale dwudziestym drugim.
D'ailleurs, je crois que c'est prédit dans la, l'Apocalypse euh, chapitre vingt-deux, que l'anathème sera, je crois que c'est en français dans la Bible, bannissement, on dit.
Wydaje mi się, że po francusku nie mówi się o klątwie, lecz o wypędzeniu z raju. Lecz jesteśmy prawie że w chwili końca tego odstępstwa.
Mais on est presque au temps de, de la fin de cette apostasie.
À la page cent onze, Vassula, Jésus te dit ceci.
Vassulo, na stronie sto sześćdziesiątej pierwszej Jezus mówi ci, pragnę, moja córko, abyś odtąd była wierna w swoich przekonaniach i szczera wobec mnie.
Ma fille, je te veux fidèle à tes convictions et sincère envers moi. Concentre-toi sur ma sainte présence.
Skoncentruj się na mojej świętej obecności.
Je ne suis jamais absent.
Ja zawsze jestem obecny, to ty zaciemniasz światło swoich oczu, gromadząc grzechy i nieczystości, które twoja dusza wchłania codziennie w takim stopniu, że staje się ślepa.
C'est toi qui obscurcis la lumière dans tes yeux par l'accumulation de tes péchés et des impuretés que ton âme absorbe quotidiennement, au point que tu deviens aveugle. La lumière de ton corps, c'est ton œil.
Światłem ciała jest twoje oko.
Il cite ici Luc onze, trente-quatre.
Jeśli twoje oko jest zdrowe, całe twoje ciało będzie w świetle.
Quand ton œil est sain, ton corps tout entier est aussi rempli de lumière.
Lecz jeśli jest chore, ciało twoje będzie również w ciemności.
Mais lorsqu'il est malade, ton corps aussi sera toute obscurité. Et dans ton obscurité, avec la lumière de tes yeux obscurcis, tu ne peux pas me voir.
W swojej ciemności, z przyciemnionym światłem swoich oczu, nie możesz mnie zobaczyć, choć ja zawsze jestem obecny.
Mais moi, je ne suis jamais absent.
Quand on ne sent pas Jésus à côté, c'est à cause de nos péchés.
Tak, kiedy nie czujemy Jezusa obok siebie, dzieje się tak z powodu naszych grzechów.
C'est ce qu'il explique ici. À cause de notre obscurité, on ne peut plus le voir, on ne peut plus le sentir.
To jest tu wyjaśnione. Z powodu naszej ciemności nie możemy Go już widzieć, odczuwać.
Mais une fois, quand on repentit de nouveau le, la confession, ça fait tellement du bien.
Lecz wtedy, gdy się nawracamy, gdy przystępujemy do spowiedzi, to jest tak korzystne dla duszy, że widzimy wtedy jaśniej i odczuwamy Jezusa bliżej nas.
On repentit, on voit plus clair et on sent Jésus plus proche. On sent Jésus tout à fait qui, qui est, qui est avec nous, en nous, on le sent.
Odczuwamy, że jest z nami.
Mais les, les, ce qui fait obstacle, c'est toujours le péché.
W nas odczuwamy to. Przeszkodą w tym jest zawsze grzech. Nie odczuwamy wtedy już Bożej obecności.
Et on ne sent plus la présence de Dieu.
Et euh, donc, le sacrement de réconciliation est encore utile de nos jours
A więc sakrament pojednania jest także w obecnym czasie potrzebny,
pour être capable de voir plus clair. En fait, l'accumulation des péchés
Tak.
aby widzieć jaśniej, a gromadzenie grzechów w
dans la vie
Obscurcit l'âme.
życiu
obscurcit l'âme.
Et j'ai dit, nous, les, disons qu'on est
Zaciemnia duszę.
odbiera duszy światło.
comme un miroir. Hein? Dieu nous a créés par amour pour l'aimer, pour retourner son amour, mais le retourner parfait, parce que Dieu est parfait et il nous a créés par son amour pour l'aimer.
Wyjaśniłabym to tak. Jesteśmy jak lustro. Bóg stworzył nas z miłości, abyśmy Go kochali, abyśmy dawali Mu miłość, lecz dawali ją Mu doskonale, ponieważ On jest doskonały i On stworzył nas dla Jego miłości, abyśmy Go kochali.
Maintenant, un miroir, s'il est taché, il va se voir, lui qui est amour, son reflet ne va pas être si net, si clair. L'amour qu'on lui retournera sera totalement imparfait.
A jeśli lustro jest poplamione, On, który jest miłością, będzie się widział w nim niewyraźnie.
Mais autant que le, ce miroir est propre, autant que cette réflexion de Dieu qui est amour va euh, être plus parfaite et plus nette.
Jego odbicie będzie niewyraźne, nie będzie jasne. Miłość, jaką mu damy, będzie całkowicie niedoskonała, lecz o ile lustro to będzie czyste, o tyle to odbicie Boga, który jest miłością, będzie doskonalsze, wyraźniejsze.
Et on peut lui retourner son amour en parfait état.
Wtedy możemy mu odwzajemnić jego miłość doskonale.
Toi, tu, tu sais peut-être pas, Vassula, mais saint Thomas d'Aquin avait enseigné dans la Somme théologique, et puis d'ailleurs les pères de l'Église aussi, que quand on commet le péché, le péché, c'est comme une tache sur l'âme.
Ty być może nie wiesz o tym, Vassula, ale święty Tomasz z Akwinu w sumie teologicznej pouczał, i zresztą ojcowie Kościoła również, że kiedy popełniamy grzech, staje się on jakby plamą na duszy.
C'était l'expression qu'on employait, puis presque la plupart des téléspectateurs qui ont, qui ont fait de la catéchèse à l'école ou du catéchisme savent que le péché met une tache sur l'âme.
To było wyrażenie, którego się używało i chyba wszyscy telewidzowie, którzy mieli lekcję katechezy w szkole, wiedzą, że grzech powoduje plamę na duszy.
Puis c'est difficile à comprendre, euh, sauf si on suit ce que tu viens de dire.
To jest trudne do zrozumienia, chyba że prześledzimy to, co powiedziałaś właśnie o plamie na duszy.
C'est qu'une tache sur l'âme, c'est, c'est comme un verre.
To tak jak zabrudzone szkło. Kiedy jest brudne od środka, widzimy źle będąc na zewnątrz i widzimy źle będąc wewnątrz.
Euh, quand on met une tache à l'extérieur du verre, ben on voit moins, on voit moins bien de l'intérieur, puis de l'intérieur, on voit moins bien de l'extérieur.
To zaciemnia światło, to przeszkadza światłu przeniknąć.
Ça obscurcit la lumière, ça empêche la lumière. Alors, une âme qui fait péché sur péché, eh bien, est en train de se, de se, de se peinturer, de se couvrir d'une, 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 d'une saleté qui l'empêche de recevoir la lumière de Dieu et qui l'empêche aussi de voir Dieu.
A więc człowiek, który popełnia grzech za grzechem, właściwie pokrywa się zabrudzeniami, co przeszkadza mu w przyjęciu światła Bożego i co przeszkadza również zobaczyć Boga.
La lumière ne pénètre pas, puis la personne voit de moins en moins bien l'action de Dieu.
Światło nie przenika.
Dieu est toujours là pour aider la personne, mais la personne ne le voit pas.
Osoba widzi coraz gorzej działanie Boże, Bóg jest tam cały czas, aby jej pomóc, lecz ta osoba go nie widzi.
Oui. La façon de le régler, c'est d'enlever les
Ani nie odczuwa.
Tak, sposób, w jaki można to uregulować, to
taches. Il faut enlever les taches de son âme.
Ça, c'est le
zmyć plamy. Trzeba usunąć plamy ze swojej duszy
Puis ça, c'est la, ça, c'est le repentir et la confession.
Oui.
To jest pierwsza sprawa.
Puis ensuite, on voit clair. Puis là, on voit l'action de Dieu.
I to możliwe jest w akcie skruchy i spowiedzi.
L'action de Dieu peut pénétrer en nous pour nous aider à changer.
Tak.
Oui.
I wtedy widzimy jasno, widzimy Boże działanie.
Le Seigneur, à travers toi, Vassula, qui, qui est une orthodoxe, pas une catholique, rappelle à nous, les catholiques, des vérités qu'on
Bóg może działać w nas, aby nam pomóc się zmienić.
Tak.
avait oubliées, qu'on avait mis de côté.
Pan poprzez ciebie, Vassulo, prawosławną, a nie katoliczkę, przypomina nam, katolikom, prawdy, o których zapomnieliśmy, odsunęliśmy na bok.
Le plus grand nombre de nos téléspectateurs ont abandonné le sacrement de réconciliation. Ils ne vont plus se confesser. Pourtant, c'est peut-être ça leur, leur grand problème.
Większość naszych widzów przestała przystępować do spowiedzi, nie chodzą się już spowiadać.
Ils ont besoin de se repentir. Ils ont besoin de, de renoncer à leur péché, aller se confesser, puis là, les choses vont changer dans leur vie pour le mieux.
I być może właśnie to jest ich wielkim problemem. Oni potrzebują nawrócenia, potrzebują odrzucenia grzechów, pójścia do spowiedzi, a wtedy to wszystko by się zmieniło w ich życiu na lepsze.
Moi, je trouve que le, la première chose de faire vraiment, et la plus importante, c'est le repentir.
Jeśli chodzi o mnie, wydaje mi się, że pierwsza rzecz, jaką naprawdę należy zrobić i rzecz naprawdę najważniejsza, to okazanie żalu.
Et souviens-toi que tout à fait au début de cette révélation qui est venue sur moi, qu'est-ce qui s'est passé tout à fait au début?
Przypomnij sobie, że całkiem na początku tego objawienia, które y, zaczęłam otrzymywać, co się stało?
C'était pas tout, tout de suite des messages ou bien tout de suite la présence de Dieu, non.
Całkiem na początku nie od razu otrzymywałam orędzia, nie było od razu Bożej obecności.
J'ai passé de cette purification pour me repentir. Et ensuite, je devais aller me repentir chez les prêtres.
Przeszłam oczyszczenie, aby się nawrócić i potem miałam iść okazać skruchę
C'est pas seulement... Eh,
Le Seigneur t'a demandé d'aller, d'aller te confesser.
wobec kapłana.
Pan prosił cię, abyś poszła do spowiedzi.
oui, me confesser, mais j'étais contre la confession même. Et quand il a dit...
Comme d'ailleurs presque tout le monde.
Tak, lecz ja byłam przeciwna
Hein?
Oui, et j'ai dit, mais non, moi je peux
spowiedzi.
Jak zresztą prawie wszyscy są przeciwni.
confesser directement, spécialement avec ce charisme que j'ai, que
Oui.
Tak, i ja powiedziałam nie, ja mogę spowiadać się bezpośrednio, w dodatku mając ten charyzmat, mogąc rozmawiać z Bogiem, zapytałam, czy
je peux lui contacter. Je dis, mais est-ce que je, je dois... Et je, et je voulais même effacer euh, ce qu'il a écrit,
<laughs> Dans ton, dans le livre, oui.
rzeczywiście muszę i nawet chciałam wymazać to, co on napisał o spowiedzi.
parce que j'étais contre. Et je voulais effacer. Et alors là, j'ai compris qu'il n'était pas du tout d'accord.
Ponieważ byłam temu przeciwna, więc chciałam to wymazać i zrozumiałam wtedy, że on wcale się ze mną nie zgadza.
Et, <laughs> et il a dit, mais tu te rends compte, ma fille, c'est moi qui parle, c'est moi qui dis ça.
Powiedział mi, czy zdajesz sobie sprawę z tego, córko, że to ja mówię?
Alors là, je dis, d'accord. Et puis finalement, j'ai accepté.
I ja to powiedziałem.
Et j'ai découvert que vraiment, euh, ça fait du bien.
Powiedziałam więc wtedy dobrze i zaakceptowałam to i odkryłam, że naprawdę spowiedź jest dobrodziejstwem.
Et je conseille tout le monde de se confesser et, si possible, trouver un prêtre qu'on ne change pas trop, trop de, de fois les, les prêtres.
Radzę wszystkim przystępować do spowiedzi i jeśli to możliwe, znaleźć jakiegoś kapłana, aby stale nie zmieniać spowiedników, ponieważ kiedy kapłan już nas zna, to mu ułatwia kierowanie nami, ponieważ lepiej nas rozumie, stajemy się naprawdę jedną rodziną.
Parce qu'une fois que le prêtre, on, on nous connaît, ça facilite aussi à lui de nous guider. Parce qu'il nous comprend mieux, on devient vraiment une partie de la famille.
Trzeba się spowiadać, ponieważ nawracanie się to pierwsza sprawa, pierwszy krok, okazanie żalu, a potem robi się następne.
Et il faut se confesser parce que le repentir, c'est le numéro un, le premier pas, repentir. Et après, la deuxième et troisième.
En fait, le, le Seigneur, à travers le sacrement de réconciliation, efface les péchés, les oublie.
Przecież Pan poprzez sakrament pojednania wymazuje grzechy, zapomina o nich.
De façon que si dans une région, un grand nombre de gens vont se confesser, se repentent et vont se confesser, un grand nombre de péchés disparaissent d'une région.
A więc jeśli w jakimś regionie wielka liczba osób przystępuje do spowiedzi, nawraca się, wtedy wielka liczba grzechów znika z jakiejś okolicy, staje się ona bardziej
La région devient plus nette
Plus net, plus clair.
czysta
et plus capable de recevoir une visitation de Dieu.
Czyściejsza.
i bardziej zdolna do przyjęcia Boga.
La grâce se répand de plus en plus quand les gens se confessent de plus en plus.
Łaska rozlewa się coraz bardziej, kiedy ludzie coraz częściej się spowiadają.
Tu sais, il y a des gens qui disent, qu'est-ce que je dois dire? Chez le Je, je n'ai pas tué, je n'ai pas volé, je n'ai pas fait du mal à mon voisin.
Wiesz, są ludzie, którzy pytają się, ale co ja powinienem powiedzieć spowiednikowi?
Au contraire, je suis généreux, je suis charitable, et cetera.
Nie zabiłem, nie kradłem, nie uczyniłem nic złego sąsiadowi, przeciwnie, jestem hojny, miłosierny i tak dalej.
Ils vont te faire sortir tout leur, <laughs> toute leur vertu.
I tak wymienia ci wszystkie swoje,
Dobre cechy
Et je dis déjà, il y avait une personne qui m'avait téléphoné, qui m'a dit exactement ça.
wszystkie cnoty. Kiedyś zatelefonowała do mnie pewna osoba i tak właśnie mi powiedziała.
Je dis, déjà, ce que tu me dis, c'est pour aller te confesser.
A ja odpowiedziałam, już to, co mi
Parce que tu te crois parfaite déjà.
C'est de l'orgueil, hein?
mówisz, jest wystarczającym powodem,
C'est l'orgueil.
C'est de l'arrogance.
aby iść do spowiedzi, ponieważ uważasz się za doskonałą.
Ah oui.
to pycha,
Déjà, ils disent, mais comment est-ce qu'il faut commencer?
Tak, to pycha.
Qu'est-ce qu'il te, qu'est-ce qu'on peut dire?
to zarozumialstwo.
Je n'ai pas tué. Mais déjà, tu peux dire que tu as nié Dieu, tu
Tak,
Albo pytają mnie, jak trzeba zacząć, co można
n'as pas, tu n'as pas prié, tu l'as négligé, tu l'as,
Et c'est le premier commandement?
powiedzieć, że nikogo nie zabiłem?
voilà, tu n'as pas aimé.
Przecież możesz powiedzieć, że sprzeciwiałeś się Bogu, nie modliłeś się, lekceważyłeś Go.
Est-ce que tu, tu aimes Dieu vraiment comme il dit dans le premier commandement? Non. Alors là, tu dois te repentir.
to jest pierwsze przykazanie.
Tu n'as pas été fidèle vers Dieu, si tu veux.
Tak, nie kochałeś Go. Czy naprawdę kochasz Boga tak, jak mówi o tym pierwsze przykazanie?
Ça, c'est déjà quelque chose à se confesser.
À quelle fréquence le Seigneur voudrait-il qu'on aille se confesser?
Nie, a więc powinieneś się nawrócić. Nie byłeś wierny Bogu, to już jest
Est-ce qu'il te l'a dit?
Il dit très souvent, et il dit une fois par
powód, aby iść do spowiedzi.
Jak często Pan chciałby, abyśmy chodzili do spowiedzi?
mois.
Czy ci to powiedział?
C'est le même, c'est le même message donné à Medjugorje, ça.
Je connais, tu sais, je connais des prêtres qui se confessent une fois par semaine.
On prosi o częstą spowiedź. Mówił jeden raz w miesiącu.
To podobnie jak w
Ah oui.
C'est beau, hein?
Oui.
Medjugorju.
Une fois par semaine.
Znam kapłanów, wiesz, którzy spowiadają się jeden raz w tygodniu.
Et nous, quand on est des laïcs, il faut se confesser même plus, si tu veux.
To piękne, prawda?
<laughs> Alors, on fait des, des caprices.
Jeden raz w tygodniu.
En fait, on avait, il y avait un jeune homme qui allait se confesser, comme ça, un, un, un jeune adolescent qui allait se confesser.
Więc my, świeccy, powinniśmy się właściwie spowiadać jeszcze częściej. Tak kaprysimy.
Et puis, quelqu'un lui dit souvent, souvent, alors quelqu'un lui a dit, mais tu n'as pas besoin d'aller se confesser si souvent que ça.
Był młody człowiek, który chodził tak do spowiedzi, młodzieniec. Spowiadał się i robił to często. I ktoś powiedział mu, nie musisz chodzić tak często do spowiedzi, to nie jest konieczne.
C'est pas nécessaire, ça. Puis lui a répondu, ah, je peux pas m'endurer plus longtemps que ça, il faut que j'aille me faire nettoyer.
A on odpowiedział, o, nie mogę się znosić dłużej, muszę się oddawać do wyczyszczenia.
C'était pour lui qu'il allait se confesser, pour se sentir mieux après, parce que
Tak.
Chodził więc do spowiedzi ze względu na siebie, aby się lepiej czuć potem, ponieważ jego grzech był
son péché est pardonné. C'est oublié. Dieu s'en rappelle plus.
C'est, c'est aller se polir, c'est ce miroir-là qui va chez le nettoyeur, si
przebaczony, zapomniany. Bóg już tego nie pamięta.
To takie chodzenie, aby się wypolerować.
tu veux, et il polit le miroir, il enlève certaines taches.
To tak jakby z tym lustrem iść do czyszczenia, usunięcia plam.
J'enlève les taches sur l'âme, exactement. Oui. OK, Vassula, un autre texte que j'aimerais que tu, que tu partages avec nous, c'est à la page cent trente-deux.
Tak, usuwa się plamy z duszy, to dokładnie to. Vassulo, inny tekst, który chciałbym, abyś nam wyjaśniła. Jest on na stronie sto dziewięćdziesiątej drugiej.
Il parle d'unité,
Tekst o jedności i potem Jezus mówi:
et puis Jésus dit, dans le premier paragraphe, en haut, vers le bas du premier paragraphe, il dit, l'unité ne consiste pas à vous différencier sous mon Saint-Nom.
Jedność nie polega na dzieleniu się pod moim świętym imieniem.
L'unité consiste à partager la Sainte Communion en croyant en ma présence réelle dans la Sainte Eucharistie.
Jedność polega na dzieleniu Komunii Świętej w wierze w moją rzeczywistą obecność w Najświętszej Eucharystii. Jedność, moje dziecko, to wzajemne obdarowywanie się swoimi bogactwami.
L'unité, mon enfant, c'est vous donner vos richesses les uns aux autres.
Voilà, c'est ce qu'on avait parlé l'autre jour.
Tak, o tym właśnie mówiliśmy przy innej okazji.
C'est que nous, on a des choses que ça peut enrichir, par exemple, la prière, celle-ci, là.
To znaczy, że my też coś posiadamy, co może na przykład ubogacić modlitwę. Na przykład ta modlitwa, modlitwa Jezusa, jak ją nazywamy, ten różaniec grecki, prawosławny.
Celle-ci, c'est la prière de, de Jésus qu'on appelle. Et ce chapelet Grec, orthodoxe, orthodoxe, je ne sais pas, je crois que les Russes aussi ont ça.
Mówię prawosławny, bo sądzę, że w Kościele rosyjskim też istnieje.
Il euh, c'est fait par des moines ou bien par des religieuses.
Ten różaniec jest odmawiany przez mnichów lub mniszki i każdy węzeł to dziewięć krzyży, dziewięć krzyży spiętych razem.
Et chaque nœud, c'est neuf croix. Neuf croix mis ensemble.
I medytujemy mówiąc: Jezu Chryste, Synu Boga, zmiłuj się nade mną grzesznym.
Et on médite et on dit comme ça, Jésus-Christ, Fils de Dieu, aie pitié de moi le pécheur.
Cały czas, cały czas to samo.
Tout le temps, tout le temps la même chose.
Faisons donc quelques-uns pour voir.
Powiedz to, abyśmy wiedzieli.
Jésus-Christ, Fils de Dieu, aie pitié de moi la pécheresse.
Jezu Chryste, Synu Boga, zmiłuj się nade mną grzeszną, grzeszną, tak mówi się po francusku?
On dit pécheresse en français? Jésus-Christ, Fils de Dieu, aie pitié de moi la pécheresse. Tout le temps.
Jezu Chryste, Synu Boga,
On continue comme ça.
Puis, puis il y en a combien de, de
zmiłuj się nade mną grzeszną. Cały czas to samo, tak
Ah, il y a
nœuds?
powtarzamy.
plusieurs là, mais il y a des grands comme ça, beaucoup plus épais que ça, mais grands comme ça.
Ile ich jest?
Et quand tu as fini, tu le recommences.
O, jest ich wiele, ale są też inne, wielkie i o wiele grubsze,
Tu
C'est une
takie
recommences, tu tu arrêtes.
prière perpétuelle, ça devient
wielkie.
A kiedy skończysz, rozpoczynasz od nowa?
comme un, res-, un respire.
Oui, oui. Et ça, c'est il- Jésus, il
Zaczynam od nowa.
To stała modlitwa.
euh, conseille même aux catholiques de faire ce chapelet-là.
To staje się jakby oddechem?
Mm-hmm.
Et il conseille à nous, les orthodoxes, aussi de faire le chapelet, le rosaire.
Tak, i Jezus radzi nawet katolikom odmawiać ten różaniec, a nam, prawosławnym, radzi odmawiać
Et ça, c'est des richesses. Ça, c'est les richesses.
On se partage des richesses à ce moment-là.
katolicki różaniec. I to są te bogactwa.
Oui, on partage les richesses.
Ach tak!
Vous, vous avez les chemins de croix.
W tym momencie dzielimy się bogactwami.
Nous, on a des très, très belles prières de, et chants de la, pour la Sainte Vierge, pour les Vêpres aussi.
Tak, dzielimy się bogactwami. Wy macie drogę krzyżową, my mamy piękne, bardzo piękne
Enfin, on a des, des richesses.
Puis tu as raison, on s'enrichit mutuellement en faisant ça.
modlitwy, pieśni na cześć Dziewicy Maryi, nieszpory, mamy nasze bogactwa.
On ne perd rien, au contraire, on est gagnant dans un échange comme celui-là.
Masz rację. W ten sposób wzajemnie się ubogacamy.
Parce que cette tradition de, cette, de, cette, de ce chapelet dont tu viens de nous décrire, là, quel est le nom encore de ce...
Nic się nie traci, przeciwnie, ubogacamy się w takiej wymianie.
Euh, la prière de Jésus-Christ.
Na przykład ten tradycyjny różaniec, o jakim właśnie nam
Ça s'appelle la prière de Jésus.
De Jésus, oui.
powiedziałaś. Jak on się nazywa?
Et il conseille à tout le monde.
Puis ils sont nombreux, les orthodoxes, qui disent la prière de Jésus.
Modlitwa Jezusa Chrystusa.
To nazywa się modlitwa Jezusa.
C'est-à-dire, euh, les jeunes, maintenant qui sont tombés dans l'apostasie, ils ne le font pas.
Tak, Jezusa. I On doradza ją wszystkim.
Et ils sont très peu de laïcs vraiment qui, qui font ça.
A czy wielu prawosławnych odmawia modlitwę Jezusa?
C'est pour ça que Jésus veut allumer ce feu encore et ranimer son Église.
To znaczy, jeśli chodzi o młodzież, która wpadła w aktualne odstępstwo, ona nie odmawia jej i nieliczni świeccy odmawiają ją.
Et c'est ça qu'il veut dire lorsqu'il dit l'unité, mes enfants, mon enfant, c'est vous donner vos richesses les uns aux autres.
To właśnie dlatego Jezus chce na nowo rozpalić ten ogień, przywrócić życie swemu Kościołowi.
C'est dans le sens qu'un qu'un catholique qui t'entend et qui prend cette, cette prière-là en main,
I to właśnie ma na myśli, kiedy mówi: jedność, moje dziecko, to
Il y a beaucoup de catholiques,
il est en train de faire un acte d'unité.
wzajemne obdarowywanie się swoimi bogactwami?
oui, beaucoup de catholiques qui font ça déjà,
Tak.
To znaczy, że jeśli słucha cię jakiś katolik, jeśli on zacznie odmawiać tę modlitwę,
parce qu'ils lisent ce message et ils, ils demandent cette prière et ils le font. Ils le font. Et beaucoup des orthodoxes qui font le chapelet déjà,
Jest wielu katolików, którzy to robią.
Mm-hmm.
to jest taki akt jedności
le rosaire.
Est-ce que ce, ce poisson ici, c'est une,
Kościoła?
Tak.
ça vient d'une tradition orthodoxe?
Wielu katolików robi to już, ponieważ czytają te orędzia i proszą o ten różaniec i odmawiają go.
Non, ça c'est les premiers chrétiens. Tu te souviens quand ils faisaient le signe du poisson dehors leur maison pour montrer qu'ils étaient des chrétiens quand ils étaient dans la
I jest też wielu prawosławnych, którzy odmawiają katolicki różaniec.
Czy ta ryba tutaj, ona pochodzi z tradycji prawosławnej?
persécution. Et ce petit poisson, en grec, ça veut dire, vous dites ichthus, Ichthus.
Nie, to pierwsi chrześcijanie. Przypominasz sobie, oni robili taki znak ryby przed domem, aby pokazać, że są chrześcijanami.
Ichthus. Mais en grec, grec, c'est ichthys.
To było w czasach prześladowań.
Ichthys, ça veut dire poisson.
A ta mała ryba pochodzi z greckiego.
Et chaque, euh, chaque lettre I, ça veut dire quelque chose.
Wy mówicie ichtus.
R, ça veut dire l'autre chose.
Naprawdę po grecku mówi się ichtis, to znaczy ryba.
I, ça veut dire Isus, Christos, Theou, Ios Sotir, qui veut dire Jésus-Christ, Fils de Dieu et Sauveur.
Każda litera tego wyrazu coś oznacza. I znaczy Jezus, C Chrystus, Seu Jos Sotir, to znaczy Jezus Chrystus, Syn Boży i Zbawiciel.
Les premiers chrétiens qui étaient persécutés, pour se reconnaître les uns aux autres, avaient ce signe ici.
Pierwsi chrześcijanie, kiedy byli prześladowani, aby się nawzajem rozpoznać,
Il n'avait qu'à tracer un...
Qu'a tracé le signe de
mieli ten znak.
Puis là,
Wystarczyło go narysować
poisson.
l'autre personne savait que
Savait que c'était un
Narysować znak ryby.
c'était un chrétien. Il ne pouvait pas se le dire, puis c'est un signe sacré entre les chrétiens à l'époque.
i wiadomo było, że jest się chrześcijaninem.
Dehors leur maison, ils mettaient ce, ce symbole.
To był znak święty między chrześcijanami.
Maintenant, les catholiques ont fait le signe de la croix euh, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit.
Przed domami mieli ten symbol.
Est-ce que les orthodoxes ont un, un signe de croix semblable aux catholiques?
Katolicy robią znak krzyża w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Czy prawosławni mają podobny znak krzyża do katolickiego?
Oui, mais moi je trouve que c'est pas vraiment très important. Nous, on a les, les trois, euh, les doigts comme ça, la Trinité.
Tak, ale nie wydaje mi się, że to jest naprawdę ważne. My trzymamy trzy palce jako symbol Trójcy.
Alors, Père, Fils et Esprit Saint, c'est ça que ça veut dire?
Voilà, la Trinité, on le tient comme ça et on se croise de ce côté à droite,
Więc to oznacza Ojca, Syna i Ducha?
Tak, Trójcę.
comme ça, et puis on fait ça.
I żegnamy się w ten sposób na prawo i robimy tak.
Alors, quel est, quel est le sens de ce son? On sait que les trois, les trois
Ça, je sais pas, je sais pas.
Jakie to ma znaczenie?
doigts, c'est la, <laughs> c'est la Trinité. Mais la main sur le cœur, c'est...
Je sais que ça, c'est la Trinité, c'est tout.
Nie wiem.
<laughs> Ah oui, hein?
To wszystko, co wiem, jest różnica, ale Jezus nie mówił mi o różnicy w znaku krzyża.
Mais pour se dire s'il y a une différence, Jésus m'a pas parlé qu'il y a des différences sur la croix, c'est une croix.
To znak krzyża.
C'est une croix, c'est un signe. L'important, c'est de se signer de la croix, parce que c'est là que Jésus est
Ważne jest to, aby czynić znak krzyża,
Tak, aby robić znak krzyża.
mort, c'est là qu'il nous a sauvés.
Ouais.
ponieważ na krzyżu Jezus umarł, na nim nas zbawił.
Vassula, est-ce que
Tak.
je connais vos épreuves et votre extrême pauvreté?
Vassulo, znam wasze doświadczenia i waszą krańcową nędzę.
Jésus réalise que on a tellement besoin de lui et en ces temps qui sont les derniers, à travers toi, à travers tellement d'autres euh, serviteurs et servantes, il est en train de renouveler la face de la terre.
Jezus uświadamia sobie, że tak bardzo Go potrzebujemy. I w tych ostatnich czasach poprzez Ciebie, poprzez tyle innych sług i służebnic właśnie odnawia oblicze ziemi.
Oui, il dit que vous n'êtes pas seul, il est là pour nous aider.
Tak, On mówi, nie jesteście sami.
Voilà un message, par exemple, qu'il dit, et il veut notre perfection.
On jest tu, aby nam pomóc. Oto na przykład orędzie, które mi dał, ponieważ pragnie naszej doskonałości.
Aime-moi et atteins la perfection. Tu n'es pas seul. Même dans ton sommeil, à côté de toi, je suis.
Kochaj mnie i osiągnij doskonałość. Nie jesteś sam.
Il est toujours présent.
Nawet w twoim śnie blisko ciebie ja jestem.
Apprends que le ciel se réjouit, car par tes souffrances, tu as sauvé une âme.
On jest zawsze obecny. Dowiedz się, że niebiosa się radują, ponieważ dzięki twoim cierpieniom ocaliłaś jedną duszę.
Tu vois, ça nous apprend ça, il nous enseigne. Avec l'amour que tu as pour moi, je réchauffais un cœur.
Widzisz, tu poucza nas o wartości cierpienia. Dzięki miłości, jaką masz dla mnie, ogrzałem jedno serce.
N'aie pas peur, aie ma paix et honore-moi en me restant fidèle.
Nie lękaj się. Miej mój pokój i szanuj mnie, pozostając mi wierna.
Méprise tout ce qui n'est pas saint et soif de tout ce qui est moi.
Pogardzaj wszystkim, co nie jest święte.
J'ai cultivé ta terre pour qu'elle produise une moisson.
Pragnij wszystkiego, czym ja jestem.
Et, et par ta persévérance, c'est, d'ailleurs il dit, ne la considère pas comme venant de toi-même, c'est moi qui ai œuvré et peiné en toi.
Uprawiałem twoją ziemię, aby wydała żniwo dzięki twojej wytrwałości. I tu mówi mi, że nie mam uważać, że ona pochodzi ode mnie. To ja działałem i trudziłem się w tobie. To ja wzniosłem twoją duszę do mnie. Mówię ci, wielkie jest moje miłosierdzie.
C'est moi qui ai élevé ton âme à moi, je te le dis, ma miséricorde est grande.
A więc widzisz, co on robi ze względu na swe miłosierdzie?
Alors tu vois ce qu'il fait à cause de sa miséricorde.
C'est beau, Vassula.
Oui.
To bardzo piękne, Vassulo. Dziękuję Ci, Panie.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.